Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Michał Górny i jako kierownik działu zbiorów i archeologii w naszym muzeum w ramach zajęć, w ramach naszych wykładów dotyczących Nocy Muzeów opowiem Wam dzisiaj o historii rewolwerów. Rewolwery mają to do siebie, że są bardzo ciekawym elementem historii wojskowości. Są bowiem takim swoistym pomostem między bronią jednostrzałową a bronią wielostrzałową, czyli między klasycznymi, znanymi nam z historii filmów, pistoletami. Same rewolwery są odpowiedzią na bardzo proste pytanie. W jaki sposób można sprawić, że broń, która w osiemnastym wieku jest bronią jednostrzałową, jak zrobić z takiej broni broń wielostrzałową? Takie pierwsze próby podjęto już w wieku siedemnastym, a nawet pierwsze takie naprawdę prototypy to już jest wiek szesnasty, zamki kołowe. No niemniej jednak taką pierwszą bronią rewolwerową była tak zwana kartaczownica Pakla. Był to rok tysiąc siedemset siedemnasty, angielski konstruktor, człowiek, który postanowił na wyprawę do Afryki sporządzić pierwszy prymitywny jeszcze karabin maszynowy, chociaż poprawnie byłoby nazwać to kartaczownicą. Była to broń, która składała się z jednego bębna, którym było siedem komór. Aby zwrócić uwagę na to, że ten pomysł niestety <clears throat> nie zaistniał, należy tutaj jedną rzecz uwzględnić. Mianowicie zamek skałkowy <laughs> nie jest konstrukcją, która nadaje się wybitnie do broni bębenkowej. Dopiero w wieku dziewiętnastym, kiedy to wprowadzono zamek kapiszonowy, zaczęto powoli tworzyć rozwiązania, które miały tak naprawdę na stałe przenieść się do kanonu wojskowości, a zaczęły się, jak wiele patentów tego typu, w Ameryce. Był bowiem pewien konstruktor, nazywał się oczywiście Samuel Colt, postać niezwykle ważna dla historii podboju Dzikiego Zachodu, człowiek niezwykle istotny dla także popkultury. Wystarczy powiedzieć, że w dziewiętnastym wieku było słynne powiedzonko, że chociaż Bóg stworzył ludzi, to Samuel Colt uczynił ich równymi.
On bowiem był konstruktorem swoich czasów. Interesował się przede wszystkim inżynierią morską, ale już w wieku kilkunastu lat prowadził także pierwsze swoje eksperymenty związane z militariami. W roku tysiąc osiemset trzydziestym pierwszym stworzył pierwszy prototypowy rewolwer, który zarejestrował w roku tysiąc osiemset trzydziestym piątym w prawie patentowym. Mówimy tutaj o rewolwerze, który nazywa się Colt Pattern. Trzeba podkreślić, że zwany był także Coltem Texas, a co istotne, Samuel nazywał te rewolwery także od mm, różnych sytuacji lub różnych kwestii promocyjnych. Na przykład y, mieliśmy Colt Walker, y, czy Colt Dragoon, Colty Navy. Są to rewolwery, które były rewolucyjne w jednym aspekcie. Mamy tutaj replikę Colta Navy, model osiemset pięćdziesiąt jeden z przedłużoną lufą w kalibrze czterdzieści cztery. Co jest w nim rewolucyjnego? Przede wszystkim cały system, ponieważ to jest właśnie jego główna zasługa, że wprowadził on patent, w ramach którego po odciągnięciu kurka następuje obrót bębna. Dzięki temu prowadziliśmy właśnie skuteczny rewolwer. Czy rewolwer Colta był udany? Biorąc pod uwagę, że był pierwszym rewolwerem, nie można nazwać go konstrukcją skuteczną. Jednym z największych problemów, które wprowadziły systemy Colta, poza tym, że mówimy wciąż o rewolwerach rozdzielnego ładowania. Nie mamy naboju, musimy osobno nałożyć na kominek kapiszon, musimy sypnąć proch, dołożyć kulę, to problemem był fakt, że rewolwery te pierwsze, czyli Colty Walkery, Navy, Dragony, nie sposób łatwo i przyjemnie naładować. Aby bowiem taki rewolwer Colta móc skutecznie i niestety nie będzie to szybko, niemniej jednak skutecznie naładować, musimy wykonać następujący ruch. Musimy zdjąć charakterystyczny element mocujący lufę od bębna. Teraz dysponujemy dostępem do wspomnianego tutaj już bębna. Możemy go sobie zdjąć, możemy go sobie zobaczyć. I mamy teraz tak naprawdę rozłożony wstępnie rewolwer. Problem polega na tym, że o ile w swobodnych warunkach tutaj gabinetowych jestem w stanie faktycznie łatwo ten rewolwer sobie w spokoju przygotować, co nie zmienia faktu, że kiedy strzelają do nas Indianie, kiedy to pojawia się kolejna szarża konfederatów podczas wojny secesyjnej, nabicie rewolweru Colta nie jest niczym prostym.
Niemniej jednak był to rewolwer, który jednak zapoczątkował erę broni wielostrzałowej. Trzeba tu jednak podkreślić, że zdawano sobie sprawę z ograniczeń tego rewolweru. Bowiem tak naprawdę rewolwery Colta były popularne tylko i wyłącznie w Stanach, gdzie oczywiście zrobiły furorę, ale także w Anglii. Był to tak zwany model anglosaski. Tak naprawdę na kontynencie rewolwery Colta nie były przesadnie popularne. Jest to związane z pewnym rozdziałem w rozwoju techniki wojskowej, czyli tej kontynentalnej oraz zachodniej. Ameryka miała zupełnie inne podejście do wojskowości, bo musimy pamiętać, że tam był dużo, bardzo rozbudowany cywilny rynek zbytu, a w Europie żołnierze preferowali wciąż klasyczne, jednostrzałowe pistolety. Jest to też związane także z bardzo istotną kwestią. Rewolwery pierwotnie były popularne przede wszystkim wśród kawalerzystów. Oni bowiem faktycznie, mając dwa rewolwery, prowadząc walkę wręcz, mogli jak najbardziej korzystać z broni rewolwerowej. Nie zastanawiali się, czy mogą w jakim stanie nabić ten rewolwer. Nie było to dla nich ważne. Ważne było to, że w ramach kryzysu, w chwili kryzysu są w stanie dokonać sześciu lub dwunastu w przypadku dwóch rewolwerów strzałów. Taką chwilę zaskoczenia przeżyli rosyjscy kozacy podczas wojny krymskiej, kiedy to podjęli walkę z angielską kawalerią słynną, między innymi Light Brigade, gdzie oficerowie posiadali wczesne rewolwery konstrukcji brytyjskiej, rewolwery Adamsa. No, trzeba też zwrócić uwagę na jeden aspekt. Istniało coś takiego w Stanach, co w Europie było wtedy sugestią, jak prawo patentowe. Prawo patentowe było dla technologii swoistym hamulcem. Sprawiało, że pewne firmy nie mogły sięgać do pewnych rozwiązań, które były zastrzeżone dla innych firm. To samo było z Coltem, który miał patenty na swoje tutaj elementy konstrukcyjne i jednakże nie mógł korzystać na przykład z rewolweru, produkować rewolweru na naboje scalone czy na naboje bocznego zapłonu. Tak więc do lat siedemdziesiątych Colt produkował rewolwery, firma Colta produkowała rewolwery rozdzielnego ładowania. Tymczasem w Europie w latach pięćdziesiątych pojawił się rewolwer, który w pewien sposób zdominował kontynent. Mamy tutaj bowiem do czynienia z rewolwerem systemu Lefaucheux. Francuzi wtedy faktycznie dominowali na rynku technologii wojskowej, o ile Anglicy i Amerykanie w znacznej mierze koncentrowali się na rynku cywilnym, bowiem generalicja była konserwatywna, tak we Francji zdawano sobie sprawę, że rozwój techniki wojskowej jest sprawą państwową, w związku z tym bardzo wiele rozwiązań znalazło się także bezpośrednio już wykorzystywano przez armię.
Mamy tutaj więc rewolwer Lefaucheux, który jest rewolwerem na nabój sztyftowy. Pierwszy rewolwer, który posiadał amunicję scaloną, czyli amunicję w łusce. Trzeba podkreślić, że wciąż, wciąż jest to unikatowe rozwiązanie, ponieważ nie mamy tutaj klasycznego naboju scalonego, czy naboju centralnego zapłonu, czy naboju mm, bocznego zapłonu, tylko zapłon, inicjacja zapłonu odbywała się poprzez niewielką rurkę, tulejkę umieszczoną z boku podstawy łuski. W związku z tym bęben rewolwera Lefaucheux ma takie charakterystyczne, specyficzne wycięcia. Plus była to też konstrukcja dosyć eksperymentalna i faktycznie narzekano na dosyć niską mm, przebijalność, no nis-, niską siłę pocisku. No niemniej jednak można było już faktycznie stosunkowo wygodniej wymieniać i rozładowywać amunicję w tym rewolwerze. Jest to zresztą jak najbardziej zabytek w zbiorach Muzeum Ziemi Sochaczewskiej Pola Bitwy nad Bzurą, który znajduje się na wystawie głównej, wystawie poświęconej historii miasta i dziewiętnastowiecznym ruchom narodowościowym. Technologia szła do przodu. Jeszcze w latach sześćdziesiątych pojawiły się pierwsze jeszcze amerykańskie konstrukcje, które później przeszły na kontynent, które dotyczyły już wspomnianego przeze mnie naboju bocznego zapłonu oraz naboju centralnego zapłonu. Takie najsłynniejsze dziewiętnastowieczne rewolwery, jakie tak naprawdę zdominowały Europę, to oczywiście są konstrukcje belgijskie. Belgowie, głównie za pośrednictwem miasta Liège, byli potentantami wojskowymi, jeżeli chodzi o eksport broni palnej. Nie eksportowano tylko samej broni, ale także know-how. Takim know-how charakteryzowali się bracia Nagant. To byli oczywiście konstruktorzy, którzy, jak wiemy na pewno, jeżeli interesujemy się wojskowością rosyjską, współpracowali przy stworzeniu pierwszego rosyjskiego karabinu na nabój, be-, na nabój na amunicję bezdymną, czyli mówimy tutaj oczywiście o Mosinie Nagancie tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt jeden. A w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym pojawił się rewolwer Nagant M tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, chociaż pierwsza wersja rewolweru pochodzi z roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego trzeciego.
Co jest unikatowego w tej konstrukcji? Przede wszystkim dwa rozwiązania techniczne. Jak możemy zauważyć, jest to rewolwer, który ze względu na charakterystyczny pewien mechanizm jest rewolwerem szczelnym. Jak mogliśmy zobaczyć w poprzednich rewolwerach, mamy tutaj istotną przerwę między bębnem a lufą. Jest to element charakterystyczny dla rewolwerów, który w pewien sposób obniżał ich wartość poprzez ucieczkę gazów prochowych. Natomiast Nagant jest konstrukcją w pełni szczelną poprzez zastosowanie unikatowego, magaz- unik- unikatowego mechanizmu oraz charakterystycznego naboju, którego pocisk był całkowicie schowany w łusce. Dzięki temu mamy tutaj do czynienia z rewolwerem dosyć skomplikowanym w produkcji, chociaż w przestrzeni lat okazuje się, że nie był on aż tak drogi jak na początku, w pierwszych latach produkcji. Poza tym wprowadzono rozróżnienie na dwa typy tegoż rewolweru. Był bowiem tak zwany rewolwer Naganta dla szeregowych i oficerski. Rosyjska generalicja o dosyć konserwatywnym podejściu bowiem zażądała, żeby rewolwer dla mm, szeregowych, czy też dla podoficerów bardziej, chociaż zwany jest rewolwerem szeregowych, yy, posiadał system tak zwany single action. Oznaczało to, że każdorazowe naciśnięcie spustu doprowadzało oczywiście do wystrzału, natomiast kiedy naciskaliśmy na kurek osobno, obraca się bęben. Natomiast w przypadku double action, czyli wspomnianego już yy, modyfikacji tego patentu rozwojowego, za każdym razem jak naciskaliśmy na spust, mieliśmy dwa ruchy. To znaczy, że jednocześnie po wystrzale obracał się bęben. Dzięki czemu nie należało, nie było konieczne yy, naciąganie osobno indywidualnie kurka. Ten patent Naganta dla rewolwerów szeregowych, szybko z niego zrezygnowano. Z bardzo prostego powodu, ponieważ była to niepotrzebna dodatkowa modyfikacja. Co ciekawe, co wyróżnia ten rewolwer spośród innych setek modeli rewolwerów, jest fakt, że jest to w zasadzie jedyny masowo produkowany rewolwer, do którego można było zamontować tłumik. Tak zwany bramit. Jest to wynalazek od okresu już oczywiście Rosji Radzieckiej, lata trzydzieste. Ze względu na to, że była to ulubiona broń oficerów wywiadu, czy też kontrwywiadu, uznano, że produkcja takiegoż mm, tłumika będzie istotnym uzupełnieniem tej broni. Rewolwery Naganta produkowano także dla innych krajów, co jest szczególnie istotne, produkowano między innymi w Grecji, produkowano dla armii szwedzkiej, ale także w Polsce, gdzie model wzór trzydzieści, będący modyfikacją klasycznego tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć, został przyjęty dla polskiej policji.
Jak wspominałem, takie zjawisko jak prawo patentowe w Europie kontynentalnej podchodzono do, do tego raczej luźnie. W wielu krajach prawo patentowe było jedynie sugestią, tak naprawdę za wyjątkiem oczywiście tego nurtu anglosaskiego, gdzie patent był świętością, ale w związku z tym bardzo szybko na przełomie dziewiętnastego dwudziestego wieku pojawił się rynek imitacji lub po prostu kopii. Przodowali tym między innymi Hiszpanie, którzy modyfikowali rewolwery i tworzyli w znacznej mierze konstrukcje bazujące na sprawdzonych elementach, ale charakteryzowały się jedną zaletą. Po prostu były tańsze. Mamy tutaj rewolwer Orbea, charakterystyczny. Możemy zauważyć, że tak naprawdę jest on konstrukcją, która jest bardzo podobna do rewolwerów amerykańskich z początku dwudziestego wieku. Kolejnym istotnym rewolwerem jest modyfikacja rewolwerów Colta. Colt, chociaż zmarł w roku sześćdziesiątym drugim, jego firma oczywiście przetrwała. Zresztą Colt miał reputację człowieka, który sprzedaje broń tak naprawdę obu stronom każdego konfliktu. Sprzedawał południu, sprzedawał północy. Tak naprawdę nie możemy tutaj powiedzieć, żeby Colt kierował się przesłankami specjalnie patriotycznymi, był po prostu dobrym biznesmenem. Amerykanie rewolwery stosowali jeszcze oczywiście w dwudziestym wieku, kiedy to wybuchła wojna na Filipinach, okazało się, że ich konstrukcje miały zbyt niską moc obalającą, że przeciwko y, wojownikom plemiennym na Filipinach, którzy odurzali się specyfikami, jeden lub dwa wystrzały z rewolweru miały zbyt małą moc zatrzymującą. W związku z tym wprowadzono rewolwery w kalibrze czterdzieści pięć i pojawiła się nowa wersja rozwojowa rewolwerów, czyli rewolwery Colt New Service. Były to rewolwery, które produkowano z dwóch powodów. Po pierwsze, ze względu na to, że miały one wydatny kaliber i można było faktycznie y, sprowadzić bardzo duże uszkodzenia takim rewolwerem. Nawet mówi się, że pierwsze pojazdy y, pancerne, czy właściwie y, pierwsze wozy opancerzone, taki rewolwer miał moc penetrującą y, tego typu konstrukcję, co było przydatne przy zwalczaniu zorganizowanej przestępczości w U S A w latach dwudziestych. To drugim powodem, dla którego rewolwery w Stanach w latach dwudziestych przeżywały swoistą drugą młodość, był skrajny niedobór broni pistoletowej, czyli Coltów tysiąc dziewięćset jedenaście. Więc rewolwery były wciąż w łasce. Zresztą produkowane są dziś między innymi dla policji. Jednym z ostatnich opowiadanych dzisiaj konstrukcji, które chcę tutaj Państwu przedstawić, jest także pistolet, który był jednym z ulubionych pistoletów policji, ale brytyjskiej oraz irlandzkiej, względnie policji brytyjskiej, angielskiej właśnie w Irlandii, czyli Royal Irish Constabulary. Był to niewielki kieszonkowy rewolwer Webleya. Webley miał to do siebie, że produkował szeroką gamę niewielkich pistoletów i rewolwerów cywilnych. Mamy tutaj bardzo niewielki rewolwer, który można było z powodzeniem ukryć w kieszeni, schować w spodniach, czy nawet włożyć za cholewkę buta. Był to często rewolwer tak zwany ostatniej szansy, kiedy to jesteśmy w kasynie i okazuje się, że jednak trzeba szybko się ewakuować, czy przemierzamy niczym Sherlock Holmes mgliste zaułki Londynu i okazuje się, że jesteśmy w niebezpieczeństwie. Ten rewolwer był w tym momencie bardzo przydatną konstrukcją. Oczywiście nie miał on wielkiej mocy obalającej, nie przy tym kalibrze, co nie zmienia faktu, że w takiej sytuacji była to, była to konstrukcja, która mogła uratować życie. Co jest istotne, chociaż jak wspominałem, kraje europejskie w wieku dziewiętnastym, w wieku dwudziestym rewolwery raczej miały marginalne znaczenie. Rewolwery chętnie widziała marynarka, niektóre formacje kawaleryjskie, oczywiście policja. Rzadko kiedy rewolwery były na wyposażeniu armii y, zawodowych, rzadko kiedy byli to wyposażeni w ramach regulaminu. Często oficerowie mieli własne prywatne rewolwery. Natomiast tak naprawdę podczas pierwszej wojny światowej rewolwery przeżyły pewne tutaj wzmożoną aktywność produkcyjną ze względu na to, że był powszechny niedobór po, po prostu broni pistoletowej. A my tutaj bardzo ciekawy rewolwer, jest to rewolwer, który był popularny, produkowany oczywiście nad, nad pięknym, modrym Dunajem. Mówimy tu oczywiście o rewolwerze Rast i Gasser. W tym przypadku mamy rewolwer M tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt osiem. W rzeczywistości ta rodzina Gasserów była produkowana od lat siedemdziesiątych i jest to konstrukcja chętnie noszona, chętnie używana przez oficerów kawalerii. Jak widzimy, jak na ponad stuletni rewolwer jest on w bardzo dobrym stanie i jest to także zabytek, który można obejrzeć w muzeum naszym, naszych zbiorach. Rewolwery popularne są do dziś i raczej nie zanosi się na to, żeby ten rynek cywilny czy rynek militarny produkcji tych rewolwerów, zwłaszcza w Stanach, się w jakikolwiek sposób zakończył, chociaż jak wiemy, pistolety są jednak bardziej skuteczne i oczywiście y, mają one y, pewną wygodę w postaci wymiennych magazynków. W przypadku rewolwerów jednak to względem pistoletów to nabijanie się wciąż jest bardziej skomplikowane, ale wiele osób podchodzi do rewolwerów z sentymentem, także jak możecie zobaczyć po naszych zbiorach my. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że jeszcze się spotkamy.